Bierę maskę i tak robię. Zozo przybywa, otwieram bramę energetyczną, przybywa i Zozo weźmie.
O. Jakie piękne, ile bloków! Już nie ma sensu tu. Trzeba następnego Battle Towerka iść.
Te bloki na drugiej kratce wylewasz wszędzie wodę i dopiero wtedy rozwalasz te bloki. Wtedy woda ci się wszędzie ładnie wypełni.
A tak z ciekawości, panowie, nie zauważyliście, że mam wypisane kompletnie w te podpowiedzi, co piszecie i tracicie kasę? Bo i tak robię po swojemu poniekąd. A jak nie zauważyliście, to na głos mówię, to może teraz dojdzie jakoś. Czy coś. No giń, ileż można, ty! A nie, co jest? Co jest, k***a? Co to było? Co to było? O. Odcięło się już, już. Już idę.
Idziemy. A może to niespodzianka? <laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Jeszcze pożałujesz! One może. Tak się nie da z tym podłokietnikiem, bo ręce położysz i już nie dam zabójcy kota Unbana. A tak to bym dał, bo to już trochę czasu minęło. Dzięki, Adrian, witam. No to mamon, już nie wrócisz, jak parówy z moderacji, bo cię ostrzegałem, żebyś ich nie wyżywał. I teraz nie moderacja, tylko ja ci dałem. Żegnam. A ostrzegałem cię, żebyś ich nie wyzywał. Oni na ciebie słowa nie powiedzieli <laughs> akurat. Poza jednym skromnym. Dopytuj i flirtuj z tancerką.
Ale
Podnieś jej współczynnik sympatii. Uważaj, żeby ochroniarz nie przy... Nie widzę, co jest napisane.
Spawnisz co chwilę Jezuska i na tonę w gamę, co zawsze mówiłem na to szczyt ludzkiego humoru, co nie? Zawsze było wiciu wiciu, kiedy kończysz chaos moda i na to cróż.
O, to jest max. Ale przez to, że jestem wysoki. Night Bus. Fajny horror na godzinę. A co to? Night Bus Steam. O! Kurwa, nie no, wypieprzać. Znajduję sygnały odebrane z kosmosu, potem te sygnały odszyfrowywuję i odsyłam do bazy, do tych ludzi, co proszą mnie, żebym te sygnały znajdował. To jest moja praca. Jestem w lokalizacji, która jest dosyć dziwna i pokazują się różne znaki na radarze, które nie wiem, co to jest albo kto to jest.
Miło jak wszyscy złożymy mu życzenia na czacie.
<laughs> Wszystkiego najlepszego, chłopcio.
100 lat chłopcio Tadzik. 100 lat chłopcio Tadzik.
Wszystkiego najlepszego, chłopcio Tadzik.
Dzięki za życzenia.
Spoko.
Pozdrawiam.
Pozdro również.
Ja p***le! Jezus Maria, się zlękłem. Co jest, kurwa? Co to kurwa było? Co to jest? O kurwa! Co to było? Kurwa. Co do... Ty, ile ufoków? Ufoludy są, rozbił się statek tu bezpośrednio pod tym. A ja sprzątałem moje śmieci! Czarne są jakieś takie, kurwa, nie wiem. Nie pasują mi. Z ciebie. Może ta krew zatraktowała coś. Geneza była taka, że odpaliłem streama z tytułem, że spoilery, emote only off, sub off i lecimy. I mi napisali, że w momencie jak dostałem tamten achievement, to twórca dalej pracuje nad grą i fabularnych części dalej nie ma. A to, co robiłem w większości, to są easter eggi. Maskotka, którą znalazłem, to była maskotka, która cię po prostu pasywnie healuje. I to był taki dodatek, aniżeli, nie wiem, coś, żeby pchnąć fabułę dalej. A szukałem jej z 10-15 godzin. Podoba mi się już. W końcu, kurwa, przejdę grę Souls-like'ową nie męcząc się. Ciekaw jestem, czy Radahna za pierwszym razem zrobię. No tak daję z 3 podejścia do Radahna. Orientacja w terenie to są dla mnie najcięższe i najmniej przyjemne. Jest. Kurwa, w końcu jeszcze fart na samym końcu użył tego ataku, który znamy. <laughs> Jezus Maria.
Rodzice tłuką cię w domu? Nie masz znajomych i nabijają się z ciebie w szkole? Wbijaj na kanał Twitch TV TheLordy One i w prosty sposób ulżyj sobie, pisząc na czacie. Tutaj przykłady wiadomości od wybitnych użytkowników.
Nie. Nieładnie. To są kurwa ludzie, co się wyżywają, traktują go jako worek psychiczny swój, żeby się rozładować. Nieładnie bardzo.
Jeżeli będziesz postępować jak oni, znajdziesz kumpli, a rodzina będzie z ciebie dumna.
Nieprawda.
Czasami grubasowi odpierdala, ale szybko zostaje naprostowany poprzez wszczęcie buntu na czacie.
Nie, nie jest gruby. <laughs>
Serdecznie zapraszam.
Kurde, to już ostatni koktajl, a jeszcze bym wypił z 3. Cholera jasna. Kurwa.
Tym farmisz esencję. Atlas wygląda tak, natomiast on jest dosyć losowy. Najważniejsze na atlasie, co żebyś miał, to notki z esencjami. Pierwsze esencje, drugie esencje, trzecie esencje, shriny, żeby było szybko i Niko. To są najważniejsze rzeczy. Shriny, esencje, Niko. Skaraby do tej strategii to dwa razy Adversaries, Essence Scarab, Ascent Scarab i Calcification. Do tego robisz mapy Rare Cores, bo opłaca się przez bossa na samym końcu. Koniec. Ty no, nie chcę popychać jej. Za mała jest. Nie wiem jak wy, ale ja kupiłem duże ilości żelatyny i nadmiar wody będę zamieniał w galaretę. Jak wiadomo, galareta ma stały stan skupienia, więc można ją paletować. Kolega ma europalety i widłaka. Także sporą styrtę z wody zrobimy. Idę teraz sypać żelatynę. Dobra, jest. O, siesio, o Jezus. McDonald? Messi? Nie, jaki Messi? Ja. Chcę się po prostu uwolnić od tego pasożyta. W sumie. Tak się gra zaczęła cała. Na czym to badanie dokładnie polega? Wsadzają ci rurę i se patrzą. <laughs> Nie, co jest? No mniej więcej tak. <laughs> Tak. Widzisz? No, rura. Ty, Robercik, kurde! Robert Lewandowski i podpis Robercika. <laughs> Jasny gwint. Robercik, i ty, fragment To jest fragment piłki. Jasny gwint. To jest fragment piłki. Jeszcze. Z meczu. Ale jajca.